Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Dawid Wójcicki, prezes Voicetel Communications. Witam Cię w naszym studiu.
Witaj.
No i co tak, pod, podwinęliśmy rękawy, siadamy sobie na luzie już po pracy, bo w piątek wieczorem nagrywamy, w piątkowe popołudnie nagrywamy ten program.
Mhm.
Ale wiesz, tak jak jechałeś do mnie do studia i pomyślałem sobie, że moglibyśmy tak na luzie usiąść i porozmawiać, to wpadł mi do głowy temat związany z Diallą. Może na początku wyjaśnijmy, kim jest Dialla i gdzie jest Dialla w ogóle.
<laughs> E, Dialla to produkt pudełkowy, taka wirtualna asystentka dla firm, dla małych firm, e, średnich również, która realizuje bardzo określone procesy obsługi charakterystyczne dla, e, dla danej branży firmy.
No ale to jest wirtualna asystentka, czy to jest jakaś kobieta, która siedzi na przykład u was w biurze i odpowiada na pytania ludzi, którzy dzwonią?
Y, To jest wirtualna asystentka, ale nie wirtualna w tym sensie, że ma inną lokalizację, ale wirtualna w tym sensie, że jest całkowicie robotem od A do Z i żaden człowiek za nią nie, nie, nie siedzi, nie stoi i nie podpowiada, co ma mówić, tylko wszystkie mm, procesy obsługi są przez nią wyuczone i jest ona wyspecjalizowana w konkretnie określonych procesach.
To zaraz o tym porozmawiamy, bo to jest bardziej skomplikowane, ale żebyśmy nie mylili, czyli Dialla to nie jest tylko głos, tak jak Iwona na przykład.
Nie, Iwona mm, to synteza mowy, czyli, czyli faktycznie jest to głos, który możemy wykorzystywać do, do różnych zadań. Natomiast tutaj y, y, głos czy też rozpoznawanie mowy to są tak naprawdę tylko zmysły czy narzędzia, e, które wykorzystujemy do tego, aby przetwarzać czy rozumieć te informacje, y, które są nam przekazywane przez klientów dzwoniących na infolinię.
Czyli Dialla jest robotem, który uczy się tego, jak obsługiwać klientów przez telefon i dostosowuje, dzięki oczywiście waszej pomocy, tę obsługę do tego, czego chcą klienci.
E, Zgadza się. Dialla specjalizuje się dokładnie w tych e, w obszarach, e, które, do których jest tworzona, czyli na przykład medycyna, em, czyli na przykład usługi hostingowe, m, hotelarstwo, rozrywka, spa, wellness i tak dalej, i tak dalej.
Rzucam okiem na zdjęcie, które przygotowaliśmy dzisiaj. Jesteśmy w, w gabinecie stomatologicznym. Piękny uśmiech pani na twarzy, ale tak wesoło wcale w gabinetach stomatologicznych nie jest, no bo jak patrzę na taki gabinet, który mijam codziennie, wracając z pracy do domu. W tym gabinecie pracują zazwyczaj trzy osoby. Jest w ciągu dnia pani, która przyjmuje pacjentów, którzy przyszli, ale już po godzinie siedemnastej, a powiedzmy do dwudziestej jest czynny ten, ten punkt.
Mhm.
Nie ma już pani, która wita gości czy klientów, wsadza ich, prosi, aby poczekali, wprowadza do gabinetu i tak dalej.
Mhm.
Często Dentyści przejmują rolę osób obsługujących. No i teraz jest tak, że dzwoni telefon, ktoś siedzi przy tym takim stole dentystycznym i ma, czy na fotelu dentystycznym ma robione zęby, reperowane i nagle dzwoni telefon i pani mówi, no dobrze, to teraz włożymy znieczulenie, przepraszam, odbiorę, odbiera, umawia kolejnego klienta.
Mhm. Mhm. Mhm.
I rzeczywiście zaczyna się spory problem.
Zgadza się, tak, y, tak robią specjaliści w, w małych gabinetach lekarskich. Też muszą faktycznie odrywać się od swoich zajęć, od zabiegu, żeby ten telefon odebrać, y, ale również i te panie obsługujące i prowadzące klientów, one najczęściej są jednocześnie paniami, które odbierają telefon, umawiają pacjentów, potwierdzają, odwołują wizyty, jak i również asystentkami samego specjalisty, więc szczerze powiedziawszy w mniejszych gabinetach, czy nawet większych gabinetach jeszcze
Czyli pani zostawia telefon i asystuje podczas zabiegu dentystycznego.
zabiegu. Zgadza się. Ja się nie spotkałem z wydzielaniem tych kompetencji do osobnych osób, bo to się po prostu nie opłaca, jest to, jest to drogie i kosztem tej kulejącej obsługi, bądź to w telefonie, bądź to już podczas zabiegu, e, redukuje się te koszty.
Nie opłaca finansowo, prawda?
I
No właśnie. I, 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 i nie musimy płacić za to dużo pieniędzy, bo przychodzi nam z pomocą Dialla. I teraz co Dialla jako system, jako robot może zaoferować na przykład takiemu gabinetowi stomatologicznemu?
jeżeli ogólnie chodzi o medycynę, y, czy y, zabiegi lekarskie, mamy wiele branż. Mamy, mamy oczywiście dentystów, mamy okulistów i, i można by wymieniać. E, W Polsce...
No ale na przykładzie takiego y, gabinetu stomatologicznego pracują trzy osoby, dwóch stomatologów, jedna asystentka, dzwoni telefon, y, mnóstwo pacjentów, ona asystuje i co?
Mhm. No chcemy się dodzwonić oczywiście.
No bo chcemy się umówić na wizytę.
Często, często chcemy się dodzwonić naraz, y, bo jest poniedziałek rano, przyszliśmy do pracy, więc zaczynamy najważniejsze rzeczy, a to jest załatwianie naszych prywatnych spraw. Zwłaszcza tak sp- y, wygląda ruch telefoniczny w medycynie. E, Kilka osób jednocześnie próbuje się dodzwonić do gabinetu lekarskiego e, i umówić się na konsultację. Tutaj Dialla jest w stanie nie dość, że mm, odebrać kilka połączeń jednocześnie i porozmawiać z kilkoma osobami jednocześnie, e, to przede wszystkim jest w stanie, posiadając informacje o grafiku specjalisty bądź specjalistów, jeśli jest ich więcej w danym e, gabinecie stomatologicznym, mm, potwierdzić czy wybrać i potwierdzić termin e, określony wizyty.
Moment, czyli ja dzwonię na infolinię takiego gabinetu stomatologicznego, odbiera robot, który brzmi naturalnie, nie jako automat, jako syntezator mowy, tylko brzmi po prostu, jest to głos kobiecy nagrany, albo mój głos, jeśli tak sobie zażyczę, tak, bo też tak może być.
Zgadza się. I na przykład jak człowiek. Mhm. Jest taka możliwość, pewnie.
Dzwonię i wita mnie, no nie, dzień dobry, Tomasz Słodki, witam w gabinecie stomatologicznym pozytywnej wibracji. <laughs> W jakiej sprawie y, pan do mnie dzwoni, tak?
Właśnie. I teraz to jest pierwsza kwestia, to jest call routing. Czyli nie zawsze osoba, która będzie dzwoniła do gabinetu stomatologicznego, będzie chciała umówić wizytę. Czasami będzie chciała e, tą wizytę potwierdzić, czasami będzie chciała poszukać innego terminu.
No tak, ale, ale poczekaj, bo teraz dzwonię i co? I yy, Dialla mówi do mnie, wybierz jeden, jeśli chcesz połączyć się do... Yy, chcesz umówić grafik stomatologii?
Nie no, tak jest teraz, jeżeli zadzwonisz yy, gdzie indziej, to, to usłyszysz właśnie tego I V R-a.
A co, co, co zrobi Dialla?
Natomiast Dialla przede wszystkim eliminuje tego I V R-a po to, żeby...
No ale co, to, to ja po prostu powiem, dzień dobry, chciałbym umówić wizytę? I co mi odpowie taka Dialla?
Zgadza się. Zapyta się, jaki jest preferowany przez ciebie termin, albo do jakiego specjalisty chcesz umówić tą wizytę.
No to ja powiem do y, Dawida Wójcickiego.
Dialla spojrzy w grafik Dawida Wójcickiego i sprawdzi, jaki jest najbliższy termin, zaproponuje ci ten termin, a później możesz z nią...
Ale co powie do mnie, y, proszę poczekać, sprawdzę teraz grafik?
Nie, <laughs> no nie czeka, bo ten grafik jest zautomatyzowany, wszystkie informacje są elektroniczne.
A, no bo to jest robot, czyli co, od razu Dialla mówi yy, yy, Dawid W...
Mogę zaproponować termin na dzisiaj na godzinę dwunastą trzydzieści, później dopiero...
Ale co, tak od razu odpowiada?
No oczywiście, te informacje są dostępne w bazie danych, w związku z tym nie ma, nie ma potrzeby wertowania kartek.
I no dobra, proponuję, mogę umówić pana na godzinę dwudziestą jutro. Ja mówię, to poproszę.
I te... Możesz powiedzieć, że poprosisz, możesz powiedzieć, że troszeczkę dla ciebie za późno i, i, i chciałbyś jakąś wcześniejszą godzinę, może być innego dnia. I negocjujecie ten termin. Ona szuka po grafiku. W tym samym czasie robi to w rozmowach z innymi pacjentami i no, kto pierwszy, ten lepszy, jeżeli jakiś termin zostanie.
Nie wierzę. No dobra, ale załóżmy, że ja się umówiłem na jutro na dwudziestą, ale pięć sekund później y, ktoś inny był y, też na linii telefonicznej i powiedział, że chce jutro o dwudziestej.
To Dialla powie, że przepraszam, ale ten termin właśnie został zajęty. Niestety musimy poszukać innego terminu.
Okej. I brzmi to jak Matrix.
M- może i tak, ale faktycznie nie wymaga to e, jakiejś szczególnej finezji. Tak po prostu ten proces funkcjonuje. Plus e, de facto mówimy tutaj o tylko jednej części, bo cała obsługa takiej wizyty składa się z, z większej liczby procesów, chociażby to potwierdzanie wizyt lekarskich, które w medycynie ma wartość absolutnie kluczową również w wymiarze finansowym. Jeżeli nie potwierdzamy wizyt lekarskich e, i nie wiemy, czy pacjenci przyjdą, to tak naprawdę nie tylko nie mamy przychodu, ale wręcz marnujemy swój czas.
Czyli dobrze rozumiem, że Dialla może zadzwonić dzień albo w dniu tej wizyty i zapytać: dzień dobry, jest pan umówiony dzisiaj z panem Dawidem na dwudziestą, w związku z tym chciałem potwierdzić?
Oczywiście, a ty możesz powiedzieć, że jednak ten termin ci nie pasuje i prosisz o poszukanie jakiegoś późniejszego, albo możesz powiedzieć, właściwie już mnie ząb nie boli, ja chciałbym odwołać naszą wizytę.
I co? I, system, i Dialla wprowadzi to do systemu, wszystko się odbędzie automatycznie i teraz na przykład jeśli ktoś zadzwoni i okaże się, że się zwolnił termin, to ona poda ten termin.
E, zaproponuję zwolniony termin. Tak jest.
A jakbym chciał zapłacić przez telefon za usługę?
Też jest taka możliwość. Możesz podać dane swojej karty i w bezpieczny sposób, albo wprowadzając na klawiaturze, jeżeli taka jest twoja wola, albo podając ustnie numer karty.
Wprowadzając oczywiście na klawiaturze. I automat to rozpozna.
Oczywiście.
Mhm.
No dobrze, ale czy nie będzie tak, że z czymś się pomyli, na przykład weźmie zły numer karty albo zły, zły termin? To jest na tyle precyzyjne, że rzeczywiście automat jest w stanie rozpoznać to, co ja mówię, no tak jak z tobą teraz rozmawiam.
Mhm.
Dobra, ja mam dobrą dykcję, no bo pracuję w radiu, w telewizji od wielu lat. Ale co jeśli ktoś na przykład mówi niewyraźnie?
Technologia rozpoznawania mowy czasami y, potrafi zdziałać więcej niż, niż ucho ludzkie, ponieważ dopasowuje zasłyszane frazy, cyfry do określonych wzorców. Więc jeżeli nawet podasz numer karty gdzieś tam po drodze, mówiąc niewyraźnie, to my i tak, i tak jesteśmy w stanie poniekąd odgadnąć, co miałeś na myśli, plus i tak, i tak ten numer będziemy potwierdzać z tobą.
A jak się uczy taki automat tego wszystkiego? To znaczy co, jest jakiś system, w którym ja wypełniam, że na przykład y, grafiki mają być dostępne tego i tego dnia o tej i o tej godzinie i, i, i to ustawiam?
Mhm.
Jak, jak, jak to wygląda? Jak wygląda to technicznie z mojego punktu widzenia jako właściciela takiego zakładu stomatologicznego?
Dialla jest robotem, który operuje na posiadanych danych i obsługuje klientów. Natomiast źródłem tych danych jest system, z którego korzysta dany gabinet stomatologiczny, a gabinety stomatologiczne mogą korzystać z różnych systemów.
Czyli Dialla się dostosuje do systemu?
Naszą koncepcją jest, aby Dialla dopasowywała się do wszystkich najpopularniejszych na, na rynku systemów, właśnie typu H I S czy C R M, które przechowują dane pacjentów i grafik zabiegów. Natomiast jeżeli trafimy do gabinetu lekarskiego, który takiego systemu nie posiada, to jesteśmy w stanie zaproponować dowolny z systemów naszych partnerów, którzy zajmują się dystrybucją Dialli w medycynie.
I co? I później to wy ustawiacie, czy na przykład gabinet ma system, w którym sam sobie po prostu ustawia wszystko?
Tak naprawdę my w ogóle nie bierzemy udziału w tym procesie. Gabinet lekarski może nad wszystkim panować absolutnie samodzielnie i wszystkie.
Ale też pomagacie, gdyby miał problem?
Gdyby miał problem, to oczywiście pomożemy albo pomoże nasz partner. Natomiast staramy się tworzyć Diallę w taki sposób, żeby była jak iPhone, żeby to było urządzenie, które nie wymaga przygotowania, które, które wiadomo jak obsługiwać i wiadomo gdzie nacisnąć, żeby jaką reakcję wywołać.
Intuicyjne.
Systemy, które działają w telekomunikacji, ale które wymagają asysty serwisanta, dostawcy, w praktyce nie sprawdzają się aż tak dobrze. Plus uzależniają tak naprawdę klienta od tego dostawcy. W naszym przypadku stawiamy jednak na samodzielność i na to, że osoba reprezentująca dowolną branżę, w tym na przykład dentysta, nie musi posiadać absolutnie żadnych kompetencji, żeby sobie z tym poradzić.
I o tym będziemy także rozmawiali w kolejnych naszych programach. Bardzo dziękuję. Dawid Wójcicki, wizjoner, prezes Voicetel Communications, był moim i Państwa gościem. Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję. Dziękuję.